Pojęcia, ile razy usiłowaliśmy odpalić te silniki.
If I say 20, I think that's too low.
20 to pewnie za mało, powiedziałbym raczej, że 50.
If I say 50, I think that's probably about right.
As the plane falls lower and lower, Captain Moody faces a choice.
Są coraz niżej. Kapitan staje przed drastycznym wyborem.
A mountain range cuts across the island of Java, too high to be But if his engines don't reach that he won't make it.
Jawę przecina pasmo, muszę lecieć. Muszą mieć wysokość 3,5 tysiąca metrów. Bez silników to się nie uda.
At this rate, it will crash in a matter of minutes.
W tym tempie rozbiją się za parę minut.
It's just a question of where.
Mogą jedynie wybrać miejsce.
Captain Moody decides if the engines don't restart soon, he'll turn back toward the ocean and try landing on the water.
Kapitan Moody stwierdza, że jeśli turbiny się nie uruchomią, zawróci nad ocean i spróbuje wodować.
All right, are we getting something?
Mamy coś?
It's not starting.
Nie.
I knew it was so difficult to land aeroplane on the sea, even when you had everything going for you.
Wiedziałem, jak trudno jest posadzić na wodzie nawet w pełni sprawną maszynę.
And I thought that, well, we haven't got much going for us here.
Myśmy nie mieli żadnych atutów.
I'd never done it before.
Nigdy tego nie robiłem.
Hiding his concern, Captain Moody addresses the passengers.
Skrywając niepokój, kapitan zwraca się do pasażerów i personelu pokładowego.
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking.
Szanowni Państwo, tu kapitan.
We have a small problem.
Mamy drobny kłopot.
All four engines have stopped.
Nie działają silniki.
We're doing our damnedest to get it under control.
Robimy wszystko, co w naszej mocy.
I trust you are not terribly stressed.
Ufam, że zachowujecie spokój.
Most of the passengers expect the worst.
Pasażerowie spodziewają się najgorszego.
Ma, in trouble.
Mamusiu, samolot spada.
Plane going down.
We'll do best for the boys. We love you.
Zadbam o chłopców, kochamy cię.
Sorry for
Przepraszam, tatuś.
I thought we were going down, heading for the ocean to crash.
Byłem pewny, że się rozbijemy.
I thought if she got the note,
Liczyłem, że dostanie ten papierek i będzie wiedzieć, że o niej myśleliśmy.
she would still thinking about her. And we did whatever we could.
Will we be burnt alive? Will we be choked by the smoke?
Spłoniemy żywcem? Udusimy się?
Will the aircraft break up in the air and hurtle us out into space, which was my biggest fear?
A może kadłub się przełamie i wyssie nas w kosmos? Tego bałam się najbardziej.
Or will we come down in the sea and be eaten by sharks alive?
A może wpadniemy do wody i pożrą nas rekiny? Albo rozbijemy się o jakąś górę.
Or will we crash into a mountain?
Tak, wbijmy się w górę, niech to się szybko skończy.
Into a mountain quickly and get all this over.
Well, nothing. It's not starting. All right, from the top then. Battery, check. On. Standby power. On.
Finally, Captain Moody has to decide: carry on and likely crash into the mountains, or turn around and ditch into the sea.
Kapitan musi podjąć decyzję. Rozbić się w górach, czy wodować.
I don't know how to swim.
Nie umiem pływać.
I couldn't swim anyway, so I'm doomed anyway.
Nie potrafię pływać, więc i tak czułem się skazany.
And I just hoped that maybe one of the passengers might help the two boys to make sure that they could stay afloat.
Miałem tylko nadzieję, że któryś pasażer pomoże chłopcom utrzymać się w wodzie.
Yeah, I think float. All right then, problem solving and battery.
We had very few chances left of starting the engines before having to turn up to sea again, because we wouldn't have been able to get over the mountains on the south coast of Java.
Mieliśmy nikłe prawdopodobieństwo uruchomienia silników. Bez nich nie przelecielibyśmy nad górami na południowym wybrzeżu Jawy. Nie pamiętam, umiem pływać? Mamo, nie dojdzie do tego. Zapłon wyłączony. Ciśnienie paliwa mamy. Włącz zapłon. Nagle silnik numer 4 ożył równie niespodziewanie jak zamarł.
And then, as suddenly as it had stopped working, the engine roars back to life.
Silnik numer 4 odzyskał sprawność.
And all of a sudden there was this
Ni z tego, ni z owego samolot szarpnął, jakby kopnięty w brzuch.
like a punch from underneath. And I realised that there
Samolot.
Uświadomiłem sobie, że to chyba silnik.
might have been an engine, and it was boom.
The noise that arose, it was just
Głucho dudni. To był cudowny dźwięk.
A 747 can fly with one engine, but Captain Mooney knows that just one engine still won't give him enough power to clear the mountains.
Boeing 747 utrzyma się w powietrzu z jednym silnikiem, ale nie będzie miał dość mocy, żeby przelecieć nad górami.
The glass now is half full, it's not half empty.
Teraz szklanka jest w połowie pełna.
We're now in with a real chance. And I tell you what, the three of us would have dragged that aeroplane around the whole island of Java.
Dostaliśmy szansę. Byliśmy gotowi przeciągnąć we trzech ten samolot po całej Jawie.
As the plane falls past 4,000 meters, another engine coughs and comes back to life.
Poniżej 4000 metrów ożywa kolejna turbina.
Engine 3.
Silnik numer 3 odzyskał sprawność.
It's followed quickly by the final two.
A po nim reszta.
Can you believe it?
Nie do wiary.
Engines 1 and 2.
Jedynka i dwójka też.
From almost certain disaster, the crippled jet is now under full power.
Samolot niemal skazany na zagładę odzyskuje pełną moc.
I realised then that we could make it back to
Dotarło do mnie, że uda się nam wrócić, może nie tyle do Perth, ile na jakiekolwiek lotnisko.
not to an airport, certainly anywhere on the earth, and we fly.
Byle wylądować i znów znaleźć się wśród żywych.
Wherever we got there, we were dead.
Jakarta Speedbird 9,
Dżakarta, tu Speedbird 9, wracamy. Wszystkie silniki znów działają.
This time, local controllers have no trouble understanding the message.
Tym razem kontrolerzy zrozumieli bez trudu. Wszystkie cztery silniki odzyskały sprawność. Potwierdź powrót do Halim.
Affirmative.
Potwierdzam.
We say, right, let's get this thing on the ground as quickly as we can.
Stwierdziliśmy, że trzeba jak najszybciej lądować.
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking.
Szanowni Państwo, tu kapitan.
We seem to have
Ucieka.
Chyba rozwiązaliśmy problem.
overcome that problem and have managed to start all the engines.
Włączyliśmy wszystkie silniki.
We are diverting to Jakarta and aim to land in about
Wracamy do Dżakarty. Lądujemy za kwadrans.
Captain Moody begins climbing, putting plenty of room between his plane and the mountains below.
Samolot wznosi się, przelatując wysoko nad górami.
But as he does, the strange lights that he saw when the crisis began reappear in front of the jet.
Wtedy znów pojawiają się światełka, które zapoczątkowały kryzys.
Now, as soon as we got to 15,000 feet, the Starway fire started again.
Na 5000 znów wystąpiły ognie świętego Elma.
Now, I'm not slow, so I said, let's get out of here quickly.
Nie zastanawiałem się, stwierdziłem, że trzeba uciekać.
But before he can descend very far, the plane is stricken again.
Jednak po chwili znów coś szwankuje.
Engine 2 is surging.
Wzrost obrotów na dwójce.
The whole airplane was shaking.
Tylko nie to. Samolot się trząsł, słychać było dudnienie.
The atmosphere in the cabin was and very quiet.
W kabinie zapanowało napięcie.
A.
Większość ludzi milczała.
Then I think people were talking.
Modlili się.
I think there were quite a lot of prayers going up.
The engines backfire violently.
Silniki się dławią.
The captain must make another critical decision.
Kapitan musi podjąć kolejną krytyczną decyzję.
Teraz jestem sam w domu, nikt mi nie przeszkadza.
Rozpocząć procedurę wyłączania.
Nie?
Zasilanie wyłączone.
No.
Przepustnica.
We were reluctant to do it,
Baliśmy się, to zrozumiałe, ale mieliśmy 3 silniki.
that did it, so we were back on three engines. Now, I'm not a coward, but when you've had four engines going, no engines going, you get four going and tell me, show me any pilot that wouldn't quickly shut down that engine because they'd be worried they'll all stop again.
Nie jestem tchórzem. Lecz kiedy ma się 4 silniki, potem się je traci, a później odzyskuje, rzadko kto by wyłączył choć jeden, bo bałby się, że znów zamilknie reszta.
Jakarta, speed bird line, leaving 150 for 120.
Dżakarta, schodzimy na 120 na 3 silnikach.
We are now on 3 engines.
Ja pierdolę. Dobra, nieważne. Nagrałem część odcinka ze Stopklatki, bo babcia mi pokazała. Ale jeżeli chcecie ten... Bo jestem teraz sam w domu, nie na długo, ale tak. Jeśli chcecie więcej długich odcinków, a nie tylko shortsy, to śledźcie mój kanał i w ogóle. No i do zobaczenia, cześć!